Geografia.
Ze świnkami!
Witamy wszystkich serdecznie w dniu rozpoczęcia nowego roku szkolnego.
Tak, witamy wszystkich. Zaczynamy kolejny rok nauki. Cześć wszystkim, słuchajcie, miło was witać po wakacjach.
Słuchajcie, czas leci nieubłaganie, 4 klasy już za nami, także rozpoczynamy nowy rok szkolny. I jak zawsze będzie się trochę u nas działo. Ci, którzy oglądają nas od dawna, to wiedzą, że na naszym kanale pojawiają się tematy, lekcje związane z geografią dla szkoły podstawowej. Tutaj mamy klasy 5, 6, 7, 8. Tam są playlisty porobione, także można śmiało sobie do danego tematu wrócić w każdym możliwym i wolnym czasie. A w zeszłym roku nagraliśmy też kilka lekcji dotyczących przyrody, tutaj dla klasy czwartej, bo pamiętajmy, że geografia to też nauka przyrodnicza, więc i także dla tych trochę jeszcze młodszych uczniów. I to też znajdziemy na kanale Geografia ze świnkami.
Tak, i jeszcze słuchajcie, na koniec każdej lekcji, no prawie każdej jest zadanie domowe, które my przygotowaliśmy dla uczniów. Jeśli chcecie sobie powtórzyć materiał, upewnić się, że zrozumieliście temat, możecie rozwiązać zadanie. Tak? Słuchajcie, pod niektórymi filmami u nas nie ma komentarzy, gdzie możecie wpisywać rozwiązania zadań domowych, bo YouTube nam pousuwał niestety komentarze, także bardzo nam przykro. Ale jeżeli macie jakieś pytania dotyczące zadań, to możecie napisać na naszego maila geografiazeswinkami@op.pl. A co w tym roku szkolnym? Proszę pani, będą kolejne lekcje?
No właśnie, a ten nadchodzący rok szkolny jest szczególnie dla mnie, słuchajcie, wyjątkowy i tutaj szykują się drobne zmiany. Oczywiście będą pojawiały się lekcje, ale będzie ich mniej. A nawet przez moment, słuchajcie, może się trafić czas, że nie pojawi się żadna przez pewien czas.
Jak to mniej?
A dlaczego tak się stanie i co nas do tego zmusza, słuchajcie, to chyba muszę wstać, żeby wszystko stało się jasne. Bo zobaczcie, mamy tutaj w drodze.
O co tu chodzi? Ojej!
<laughs>
Zobaczcie, nasza pani zjadła globus. Nie będzie lekcji, bo nie ma globusa, bo pani zjadła.
Nie, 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 nie. Globus jest, zobaczcie, globus cały czas przy świnkach jest i nic się z nim nie stało. Póki co nie chodzi o globus, chodzi o członka rodziny, który już niebawem pojawi się na świecie, bo właśnie jesień nastaje i niedługo będziemy spodziewać się narodzin naszej córeczki. Czyli, kochani, za niedługi czas, chociaż minie kilka ładnych lat, zanim stanie się uczennicą właśnie <laughs> naszego kanału i będzie razem ze świnkami przyswajać wiedzę, to jednak na początku trzeba liczyć się z tym, że tego czasu będzie mniej i może właśnie nie wystarczyć na publikację kolejnych materiałów. Ale to nie znaczy, że ten kanał przestaje istnieć, on sobie nadal trwa, Tylko po prostu w tym możliwym czasie prosimy Was, żebyście zaglądali do tego, co już zostało nagrane i opublikowane. A my tak szybko, jak to możliwe, będziemy do Was wracać.
Jakby co, będziemy dawać znać, co tam u nas na naszym fanpage'u i na Instagramie, także Geografia ze świnkami, znajdziecie tam nasze strony, jakby co.
Tak. Dokładnie, pamiętajcie, że działają właśnie te nasze social media. A jak zawsze przy okazji, słuchajcie, początku nowego roku zawsze wspomina się, przynajmniej pamiętam ze swoich czasów, wspominało się o wakacjach, o tym, gdzie kto był, tak, co zobaczył i u nas też przecież tak było. Ostatnie 2 miesiące podróżowaliśmy, słuchajcie, po świecie, po Polsce. Byliśmy na różnych wycieczkach, świnki odwiedziły ciekawe miejsca, i zarówno Juliusz, jak i Ferdynand, ale także przecież nasi drodzy widzowie, którzy podróżowali ze swoimi milusińskimi, przysłali nam zdjęcia, za które bardzo serdecznie dziękujemy.
Tak. No zdecydowanie dziękujemy, bardzo fajne zdjęcia, fajne wycieczki też mieliście.
Tak, bogate towarzystwo tam się znalazło, bo i były psiaki, i kociaki, i świnki, i nawet, słuchajcie, przecież i wiewiórki tam dojrzałam, także faktycznie dużo się działo i sporo. No i jak zawsze będziemy chcieli przypomnieć Wam takie króciutkie urywki tutaj naszych właśnie lekcji, więc na początku lekcji, w zasadzie podróży Ferdynanda i Juliusza i na początek może zerknijcie, gdzie te nasze chłopaki się w tym roku na wakacje wybrały.
Zapraszamy, że taki telegraficzny skrót najciekawszych filmów, które żeśmy nagrywali i publikowali na naszym kanale w wakacje. Zapraszamy. No słuchajcie, co to były za wakacje? No tutaj byliśmy, zobaczcie, z naszą panią w Bułgarii. Mi się podobało, bo tam nie tylko plaża, ale też zobaczcie, jakie zabytki, takie nawet sięgające, słuchajcie, starożytności. No fajna była Bułgaria. A tutaj jesteśmy, słuchajcie, w takim miejscu, którego nie chce żadne państwo świata. Jest, słuchajcie, takie terytorium w Afryce. I żadne państwo nie chce, żeby to było jego teren. I tutaj taki pan przyszedł i stwierdził, że to będzie jego państwo. Ale to tak, wiecie, sobie tylko zażartował i oficjalnie cały czas jest to taki teren bezpański. Taka tutaj, słuchajcie, ciekawostka. A tutaj znowu z naszą panią byliśmy, słuchajcie, w Łodzi. Bardzo fajna wycieczka. Tutaj byliśmy, zobaczcie, w Muzeum Kinematografii. Tutaj z tym misiem uszatkiem. Tutaj była manufaktura, bardzo fajna wycieczka, też świetnie się tam bawiliśmy. A tutaj nie, tu nam się nie podobało. To jest wyspa, słuchajcie, Thilafushi na Malediwach i ona, słuchajcie, jest cała zbudowana ze śmieci. Brzydko pachnie, brzydko wygląda, nie podobało nam się. No ale ciekawostka jest taka tutaj, że jest takie miejsce na ziemi, słuchajcie, warto wiedzieć.
O, ale za to tutaj było super, bo byliśmy, słuchajcie, na Kanarach. Palmy, opalanie, ale zwiedzanie też było, także też polecamy. A, to dopiero była miejscóweczka, słuchajcie. Takie miejsce jest w Boliwii, zobaczcie, jakie płaskie, jak stół, słuchajcie. I tak wygląda, słuchajcie, teren wielkości nawet większy od województwa opolskiego, słuchajcie. Jedno z najbardziej, najbardziej płaskie miejsce na ziemi. Świetna, świetna sprawa, ciekawostka, też warto obejrzeć. A tutaj jesteśmy, słuchajcie, w Tunisie. Tunis to jest stolicą jakiego państwa, Juliusz? Ach, to jakiego? Tunezji. Byliśmy w Tunezji na wakacjach i też i się opalaliśmy, i zwiedzaliśmy. Także też polecamy wszystkim Tunezję. Ale tutaj to dopiero było miejsce. Taka wielka dziura, zobaczcie. I to się znajduje w RPA, słuchajcie. Najgłębsza dziura na świecie. Można zobaczyć, zobaczcie, jaka głęboka. 240 metrów nawet miała swego czasu, słuchajcie. A na koniec wakacji wybraliśmy się do Opola. Tutaj spotkaliśmy się z naszym kolegą Kajtkiem, tym pieskiem, który nas właśnie oprowadzał po najciekawszych miejscach w Opolu. O, ale były fajne wakacje, co Juliusz? Gdzie ci się najbardziej podobało? I wiesz co, ta dziura wielka była fajna, bo ciekawe, jak właśnie głęboko można się dokopać. I jeszcze mi się podobał nasza wizyta w Opolu, bo poznaliśmy nowego kolegę Kajtka, a ja lubię poznawać nowych kolegów. A i tobie gdzie się podobało? Wiesz co, chyba Bułgaria najbardziej, bo tak i wypocząć można, i się poopalać, ale też dużo ciekawych zabytków, także chyba nie każdy wie, że w Bułgarii tyle ciekawych miejsc. A ciekawe, gdzie się naszej pani najbardziej podobało, jeśli chodzi o nasze wakacyjne filmy?
Ja tak naprawdę lubię każdy filmik, który przygotowujemy i publikujemy, bo każdy wymaga oczywiście trochę informacji i żeby to wszystko jakoś wyglądało. Ale słuchajcie, chyba w te wakacje, jak przygotowywaliśmy film o Wyspach Kanaryjskich, to szczególnie zapadło mi to w pamięć, bo przecież tam sięgnęłam do kultowych zdjęć rodzinnych i przypomniałam sobie czasy, kiedy to ja jako uczennica, będąca w wieku takim mniej więcej jak właśnie uczniowie, którzy pewnie korzystają z tych filmików najczęściej, właśnie poznawałam wtedy świat i zaczynałam się bardzo interesować geografią. Więc myślę, że ten filmik zdecydowanie na pierwszym miejscu podczas tych wakacji u mnie na liście.
No to może zobaczymy teraz zdjęcia naszych widzów, które nam nadesłali, bo też zwiedzali, słuchajcie, cały świat. No właśnie, to co? Oglądamy, proszę pani?
Oglądamy oczywiście, przypominamy sobie, a przypominam też przy okazji, że już za tydzień pierwsza lekcja na naszym kanale się ukaże, także do zobaczenia, słuchajcie.
Do zobaczenia, a my oglądamy, słuchajcie, zdjęcia naszych widzów.